Czy fundacja Chajzera oszukała chore dziecko? Poseł Konfederacji, który po pijaku zwyzywał i poszarpał policjantów i siedmiolatek, który przyniósł do szkoły podstawowej granat. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Przepraszam, że w kolejnym tygodniu znowu przesuwałem przegląd tygodnia o jeden, ale niestety yy, po prostu pogryzł mnie pies. Na ostatnim weselu musiałem jechać tam na szczepionkę na tężec i no tam zweryfikować szczepienia, wiadomo, nie moje, choć pies, hehe. Lecimy z pierwszym newsem, czyli pan Ryszard Wilk, poseł Konfederacji, postanowił się zabawić na mieście. No, każdy ma prawo do zabawy, tak, wszystko jest dla ludzi, no ale pan ewidentnie przesadził z alkoholem i znalazła go policja. Leżał gdzieś tam na jakiejś drodze, kompletnie nietrzeźwy i policjanci chcieli tam go, nie wiem, podnieść, pomóc mu czy coś, no ale panu się to ewidentnie nie spodobało i postanowił <laughs> policjantów zwyzywać.
Lecimy tutaj.
Poseł Konfederacji komentuje swoją awanturę z policją. Przepraszam was wszystkich. Stres i emocje zawsze znajdą jakieś ujście, ale nigdy nie powinny w taki sposób. Napisał na Facebooku poseł Konfederacji Ryszard Wilk. W ten sposób odniósł się do awantury, w jaką wdał się z policjantami podczas interwencji. Funkcjonariusze zastali go siedzącego na środku jezdni. Nie mógł wstać o własnych siłach, a gdy udzielili mu pomocy i doprowadzili do radiowozu, zaczął ich obrażać i się z nimi szarpać. No ale teraz posłuchajcie, w jaki sposób, bo to nie było tam, a zostaw mnie psie, tylko tam no grube inwektywy leciały. Na miejscu funkcjonariusze od razu wyczuli woń alkoholu. Ponieważ polityk nie był w stanie poruszać się o własnych siłach, policjanci podnieśli go i doprowadzili do radiowozu. Sam poseł okazał legitymację, co nie pozostawiło żadnych wątpliwości co do jego tożsamości. Służby zadzwoniły do brata posła, aby pomogli mu wrócić do domu. Wówczas, jak pisze Gazeta Wyborcza, Wilk wpadł w szał. Zaczął wymachiwać rękami. Policjantów zaatakował całą serią wulgarnych wyzwisk. Robicie ze mnie pajaca, skurwysyny. Kurwa, narażacie się na śmieszność. Będziecie rozliczeni. Siad. Miał również próbować ucieczki z radiowozu. Polityk miał także zaatakować policjantów fizycznie i jednemu z nich zerwać pagony oraz kamerę. Ostatecznie z rąk policjantów odebrali go brat z ojcem. Najbardziej mnie urzekło to siad. Fajne, bo takie tematyczne, wiecie. No ale sami chyba musicie przyznać, że nie przystoi to posłowi, tym bardziej, że z tego, co możemy przeczytać, popełnił dwa przestępstwa, bo jest to naruszenie nietykalności przez to zerwanie pagonów i znieważenie funkcjonariusza publicznego, za co odpowiednio grozi do trzech lat pozbawienia wolności lub do roku. No wiadomo, pan poseł ma immunitet, więc sytuacja będzie tutaj w jego przypadku wyglądała zgoła inaczej. Pan poseł mówi, że już z policjantami się spotkał tam, żeby ich przeprosić, no ale nic tutaj przeprosin nie dają, bo akurat te przestępstwa ścigane są z urzędu, więc no wstyd, hańba i wstyd.
Tak się nie robi.
Ja dziękuję wszystkim wspierającym mój kanał, resztę zapraszam również do wsparcia mojego kanału kliknięciem wesprzyj przy nazwie kanału. Teraz przechodzę sobie właśnie na tą opcję wsparcia zamiast Patronite, bo szczerze mówiąc nie ogarniam już tego Patronite'a kompletnie, więc jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to zapraszam, link będzie w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. No i kolejny news dotyczy bardzo zirytowanego pana byłego policjanta, który okazał się po prostu zwykłym turbolem, ja to przynajmniej tak odebrałem, bo ja rozumiem, no trzeba reagować, tak, jeszcze jak ktoś tam śmieci w jakimś parku narodowym, czy w jakimś takim, nie wiem, miejscu powiedzmy, gdzie
A weź, co jeszcze w reklamówce masz?
chcemy zaznać kontaktu z naturą. Mnie to bardzo denerwuje, jak ktoś śmieci w miejscu publicznym albo na przykład wyrzuca butelkę gdzieś jak jedzie. No ale jak czytamy. Tygodnik Podhalański. Ile mam czekać na interwencję? Irytuje się były policjant. Widział młodego mężczyznę, który w czwartkowy wieczór idąc dolną równią Krupową wyciągnął z koszy butelki i rzucał nimi dookoła. I co? On zareagował, oni nie. Dzwoniłem na sto dwanaście i to pięć razy, bez reakcji. W końcu usłyszałem, bym nie blokował linii, bo oni przecież powiadomili zakopiańską policję. I co? Ja mogłem obezwładnić tego człowieka. Ale co? Miałbym na nim siedzieć dwadzieścia minut, nie widząc nawet, czy ktokolwiek przyjedzie? Denerwuje się Marek Czekalski, były policjant, dzwoniąc na telefon dyżurny Tygodnika Podhalańskiego. Jak przekonuje, wandal szedł sobie spokojnie dalej, a okolica jest usiana potłuczonym szkłem. W końcu odezwał się patrol. Policjant zadzwonił z pytaniem, czy to ja zgłaszałem interwencję. Po czym poinformował mnie, że są jedynym patrolem i są w innej części miasta i się nie teleportują na dolną Równię Krupową. Potem usłyszałem do widzenia i tyle było z naszej rozmowy. Sprawca chodzi sobie dalej po Zakopanem. No, panie były policjancie, no to ja nie wiem, gdzie pan przesiedział wszystkie te swoje lata w policji, bo podejrzewam, że na pewno nie na ulicy i nie zna pan charakterystyki pracy na ulicy, albo dopadł pana taki syndrom emeryta w tym momencie, że generalnie to tylko pan się na wszystkim zna, a wszyscy policjanci to byli chujowi i są chujowi, a pan, jest, pan był jedynym dobrym policjantem w całej Polsce. W ogóle wszyscy robią źle, tylko pan robił dobrze.
Otóż nie.
Człowieku, czy ty uważasz, że interwencja, gdzie chłop se rzuca butelki w krzoki, to jest interwencja o jakimś wysokim priorytecie? Wiecie, wiesz, wiesz ile brakuje teraz policjantów na ulicy? No to ja, panie były policjancie, który jest tak zajebiście zainteresowany bezpieczeństwem publicznym i całą formacją, brakuje na ulicy od szesnastu do siedemnastu tysięcy ludzi. A uwierzcie mi, że te braki to są właśnie braki na ulicy, bo na tych wysokich stanowiskach, gdzie całkiem możliwe ten pan pracował, to, to tam braków nie ma, tam zawsze są wszystkie obsadzone. Więc tak, proszę pana, panie były policjancie, jak tam ci było, Marku Czekalski, całkiem możliwe, że policjanci ci tak powiedzieli, bo kurwa, jak sami ci powiedzieli, są jedynym patrolem w powiecie. Nie rozdwoją się, nie teleportują się, wielce panie urażony były policjancie i nie będą teraz jechać po to, żeby łapać chłopa, co zaśmieca miejsce publiczne, bo na przykład może być przemoc domowa, może być jakiś nietrzeźwy awanturujący się, złapany na gorącym uczynku włamywacz, czy cokolwiek innego. Panie obrażony Czekalski. Denerwuje mnie to strasznie, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, ale chyba mamy tutaj turbola na emeryturze, który nigdy nie pracował na ulicy. No i lecąc dalej, tutaj bardzo duży sukces łowców cieni, ponieważ niezwykle groźny przestępca został zatrzymany przez łowców cieni. Ukrywał się w przygranicznej miejscowości. Mężczyzna był ścigany od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w związku z możliwym udziałem zatrzymanego w międzynarodowej zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się produkcją, przemytem oraz wprowadzeniem do obrotu narkotyków na terenie Polski oraz Czech. Z posiadanych przez policjantów informacji wynikało, że poszukiwany jest bardzo niebezpieczny i może posiadać broń palną. W przeszłości podczas prób zatrzymania przez czeską policję między innymi taranował pojazdy policyjne kierowanym przez siebie samochodem. Gratuluję, gratuluję, bardzo duży sukces, o sukcesach też trzeba mówić. Zajebiście, że możemy przeczytać takie pozytywne newsy, tym bardziej, że w ogóle Łowcy Cieni to jest zajebiście ciekawa praca, to są policjanci, którzy zajmują się poszukiwaniem celowym osób, czyli osób, które ukrywają się przed wymiarem sprawiedliwości i przed organami ścigania. Ja pamiętam a propos tego taranowania, gość, który mnie zaatakował na służbie, spryskał mnie gazem, tam w ogóle potem okazało się, że mu jeszcze przybyli, jak nam uciekł już, jak, jak mnie spryskał gazem i uciekł, yy, przybili mu w ogóle usiłowanie zabójstwa policjanta, potem, bo jeszcze jednego policjanta chciał potrącić i w końcu go namierzyli w Chorzowie, jak sobie jechał i zrobił dokładnie to samo. Jak go policjanci próbowali zatrzymać, to próbował rozpychać auta na boki, ale w końcu go zatrzymali. Swoją drogą byłem na rozprawie i gość odpowiadał z wolnej stopy, więc nie wiem, czy mu tamten zarzut zrzucili, czy o co chodzi, ale byłem w ciężkim szoku, że się z chłopem spotkałem na poczekalni w sądzie. Powiedzieliśmy sobie dzień dobry i czekaliśmy. <laughs> To było zajebiste przeżycie. Muszę wam w końcu o tym opowiedzieć. Wiem, że tak obiecuję, obiecuję, ale kiedyś wam opowiem <laughs> tę historię. No i w Śremie mamy taką sytuację, że policjantki miały być molestowane w pracy, ale nie tylko, ponieważ miało tam dochodzić do mobbingu. Mobbing w policji szok. Nikt nigdy wcześniej o tym nie słyszał, no nie?
Nie ma takich rzeczy.
Policjantki ze Śremu były molestowane, funkcjonariusze opowiadają o skandalu. Mobbing, molestowanie policjantek, fałszowanie statystyk i tuszowanie afer. Taki obraz wyłaniał się z anonimu, który trafił do Onetu i dotyczył komendy policji w Śremie w Wielkopolsce. Po naszym kwietniowym artykule do jednostki pojechał między innymi zespół policyjnych psychologów z K W P w Poznaniu. Jak ustaliliśmy z przeprowadzonych przez nich ankiet, wynika, że część policjantów potwierdziła naganne zachowania ze strony przełożonych, w tym pojawiające się niestosowne propozycje seksualne. No i moi drodzy, możecie się zastanawiać, bo jeżeli był powiadomiony zespół psychologów, B S W P, potem jak się w ogóle dowiemy, czy tam jakiś zespół kontroli, czy i to, i to, bo już teraz nie pamiętam, zaraz, zaraz do tego dotrzemy, to na pewno były jakieś czynności podjęte i ujawnione jakieś nieprawidłowości.
Nie.
Statystyk dalej nie ma, a mobbing też nie istnieje w szeregach polskiej policji. K W P w Poznaniu najpierw wysłała do Śremu swój wydział kontroli. Bezpośrednie rozmowy z policjantami nie potwierdziły zarzutów. Z naszych informacji wynika, że bali się mówić pod nazwiskiem, czego wcześniej doświadczyli. Kolejnym krokiem K W P w Poznaniu było wysłanie do Śremu zespołu psychologów. Przeprowadzili anonimowe ankiety, z których wynika, że trzydzieści dwa procent badanych policjantów potwierdziło złą sytuację w jednostce. Z badań wynika również, że najmniejszym zaufaniem cieszą się komendant Sławomir Jądrzak i jego zastępca, co jest o tyle ciekawe, że potwierdza tezy, które pod ich adresem pojawiały się w różnych anonimach. Co dalej z szefami K P P w Śremie? Decyzję o dalszych losach komendanta Jędrzaka miał podjąć nowy wielkopolski komendant wojewódzki, a jest nim pochodzący z Łodzi Tomasz Olczyk. Zanim szef K W P ogłosił, co zamierza, komendant ze Śremu poinformował podwładnych, że za chwilę odejdzie na emeryturę. No jakie to typowe, jak się zaczyna palić pod dupą jakiemuś mobbingowcowi, czy jakiemuś innemu typowi, który nie do końca był uczciwy wobec swoich policjantów, to nagle idzie na emeryturę, jak przychodzi nowe kierownictwo nad nim. Ale też czego oni się spodziewali? Że jak zespół kontroli spyta bezpośrednio policjantów, nie anonimowo, czy tak jest, to oni się do tego przyznają, mając w perspektywie bycie dojeżdżanym potem, no to trzeba być nienormalnym, żeby coś takiego wymyślić przecież. No więc widzicie, no to jest tak standardowo, policjanci piszą anonimy i ja tutaj też, kurde, trochę, wiecie, to jest tak, ja się absolutnie temu nie dziwię, że jeden policjant boi się iść i coś takiego zgłosić z imienia i nazwiska, ale jakby się wszyscy zebrali i zrobili o tym głośno, to przecież nie wywaliliby wszystkich, tak?
No ale też zobaczcie, do jakiego stopnia policjanci są zastraszani, że oni się boją po prostu coś takiego zgłaszać. Bo nie można też mieć do końca do nich pretensji, że oni tego nie zgłaszają, bo każdy ma, albo prawie każdy ma rodzinę, dziecko, narzeczoną, nie wiem, dom, kredyt, cokolwiek. I ciężko jest nagle stracić robotę, z którą wiązaliście najczęściej całe życie, bo ja miałem ten komfort, żeby rzucić policją, bo miałem po prostu za co żyć, miałem perspektywę, miałem zabezpieczenie w postaci kanału i tak dalej, i tak dalej. No ale są ludzie, którzy tego nie mają i to jest lipa. W każdym razie dużo wytrwałości i dużo zdrowia życzę wam i dużo odwagi. No i teraz króciutko, bo nagrywałem o tym osobny film, także zapraszam na mój kanał, jeżeli możecie sobie obejrzeć całą analizę odnośnie tej śmierci w Inowrocławiu dotyczącej paralizatora w policji, ale w tak miała miejsce kolejna śmierć po użyciu paralizatora, ale nie tylko, bo też siły fizycznej tam w nie taki sposób, w jaki powinna ona zostać użyta, z tego co mi wiadomo. Mężczyzna zmarł po interwencji. Dwóch funkcjonariuszy zatrzymanych. Ustalenia, które w tej sprawie poczyniono, dały podstawy do wszczęcia wobec dwóch policjantów Wydziału Patrolowo-Interwencyjnego K P P w Inowrocławiu postępowań dyscyplinarnych w związku, w naszej ocenie, z przekroczeniem uprawnień podczas podejmowania wobec dwudziestosiedmiolatka interwencji. Funkcjonariusze zostali natychmiast zawieszeni w czynnościach oraz rozpoczęto procedury zwolnienia ich ze służby. Pierwszego z policjantów posterunkowego zwolniono już wczoraj, a w stosunku do drugiego z policjantów, starszego sierżanta, procedura trwa. Dała rzecznik prasowa Kujawsko-Pomorskiej Policji. No ja właśnie tam wspominałem o tym, że jeżeli kogoś wywalili tak dosłownie z dnia na dzień z policji, no to tam na tych nagraniach naprawdę, naprawdę musiało być grubo. W sensie z tego, co ja gdzieś tam zasłyszałem sobie od różnych moich kolegów z okolic, że tak powiem, to tam po prostu poszły nerwy młodemu policjantowi i dlatego on został tak zwolniony, bo te rzeczy, które tam były uwidocznione na tych kamerach, no nie pozwalały przełożonym na nic innego, że tak powiem. Ja absolutnie tutaj nikogo nie bronię. Jak ktoś odpierdolił taką lipę, to tutaj nie ma w ogóle gadki i według mnie tutaj też zawiódł jakiś dobór, bo jeżeli to jest prawda, no to taka osoba nigdy się nie powinna znaleźć w policji. Czekamy, co będzie z tego dalej, no gość już nie pracuje, także tak jak mówię, tam jest na sto procent grubo. A jeżeli to, o czym ja wiem, się potwierdzi i wyjdzie do mediów, to wam po prostu o tym powiem i wam to potwierdzę, bo tak jak mówię, mam pewne nieoficjalne informacje, w szacunku po prostu do kolegów po moim byłym fachu, którzy mi tam sprzedają pod stołem jakieś informacje, no to wiadomo, że nie będę tego mówić, bo bym był debilem i niehonorowym człowiekiem. Więc czekamy na razie na rozwój wydarzeń i może do tematu wrócimy. I tutaj news w ogóle z virala, który zrobiłem na TikToku, bo już ma prawie sześćset tysięcy wyświetleń, ponieważ wiadomo, teraz są różne targi z wiosennymi warzywami i tak dalej, i tak dalej, ale sprzedawcy wymyślili sobie nowe oszustwo. Jak możemy przeczytać, nowe oszustwo na bazarze. Podmieniają popularne warzywo. Rosnące ceny warzyw wymuszają na części nieuczciwych sprzedawców na bazarach triki, dzięki którym mogą więcej zarobić. Jak donosi jeden z tabloidów, handlarze podmieniają drożejącą pietruszkę zupełnie nie innym warzywem. I choć smakuje zupełnie inaczej, to wygląda niemal identycznie. A chodzi, moi drodzy, o to, że wymieniają pietruszkę na pasternak. I faktycznie, jakbyście sobie zobaczyli, pasternak wygląda prawie identycznie, ale zobaczcie w ogóle na to. To jest oszustwo, to jest przestępstwo. To, że tam pietruszka czy pasternak kosztują parę złotych za jedno warzywo, tam za jeden korzeń, to dalej jest oszustwo. Oszustwo nie ma dolnej granicy. Tutaj jest celowe doprowadzenie kogoś do niekorzystnego rozporządzania jego mieniem czy tam pieniędzmi No i to jest zawsze oszustwo. Także tutaj za to grozi do ośmiu lat pozbawienia wolności, moi drodzy. Tak, można iść za pietruszkę za, na osiem lat do pierdla, teoretycznie.
Chcę iść do więzienia.
No i w końcu mamy krewkiego siedmiolatka, który postanowił <laughs> przynieść do szkoły granat i to nie byle jaki, bo nasadkowy. Ewakuacja we Włodawie. Siedmioletni uczeń przyniósł granat do szkoły. Do szkoły podstawowej we Włodawie uczeń przyniósł granat. Wszyscy zostali ewakuowani z budynku, informuje policja. Trwają czynności w szkole podstawowej numer trzy we Włodawie. Jeden z uczniów najmłodszych klas przyniósł do klasy granat nasadkowy pochodzący najprawdopodobniej z okresu drugiej wojny światowej. Wszyscy zostali bezpiecznie ewakuowani. Na miejsce wezwano samodzielny pododdział kontrterrorystyczny policji w Lublinie w celu neutralizacji granatu. Czytamy w komunikacie prasowym włodawskiej policji. No nie wiem, czy akurat antyterroryści będą neutralizowali ten granat, bo akurat takimi rzeczami najczęściej zajmuje się wojsko i antyterroryści owszem pewnie ten granat wzięli, ale raczej zneutralizowali to saperzy na poligonie. Jeżeli jest taka sytuacja w terenie, to wtedy najczęściej jedzie zwykły patrol, odgradza sobie ten teren i czeka tam, aż wojsko nie przyjedzie. A że wojsko nie jest tak głupie jak policja i pracuje od poniedziałku do piątku i to w piątek do trzynastej, no to czasami jak to jest ujawnione w piątek o czternastej, to się czeka do poniedziałku do, nie wiem, ósmej, dziewiątej, no ósmej to nie, bo jeszcze kawę trzeba wypić, wyjechać z jednostki, do jedenastej przed południem i dopiero wtedy to zabierają. Także takie kwitnięcie trzydniowe w lesie polecam. Ja miałem dużo lasu na rejonie i często mi się to zdarzało, szczególnie w porze jesiennej, jak ludzie zaczynają chodzić na grzyby i ujawniają te niewybuchy. No i chyba najgłośniejszy news tego odcinka, czyli pan Chajzer. Pan Chajzer jeszcze hajzerować, jak to się mówi, nie zaczął, czyli jeszcze nie, nie zaczął przepraszać i nie zakładać drugiej nowej zbiórki, a nawet tak agresywnie do tematu podszedł. No, ani się nie dziwię, bo naprawdę może być z tego niezły smród, ponieważ pewna matka chłopca twierdzi, że nie dostała siana na jego leczenie, ale muszę przyznać, że wobec niej też są pewne kontrowersje i szczególnie jej wypowiedzi na Instagramie wyglądają, no mówiąc tak oględnie, mało wiarygodnie. Więc na razie nie wieszajmy na nikim psów, choć czarne chmury nad fundacją się zbierają. Goniec ujawnia. Prokuratura podejrzewa defraudację siedmiuset tysięcy złotych fundacji Filipa Chajzera. Dyrektor wykonawczy usłyszał zarzuty. Jeden z dyrektorów fundacji Filipa Chajzera usłyszał zarzut defraudacji ponad siedmiuset tysięcy złotych, ustalił Goniec. Dlaczego w swoim oświadczeniu znany dziennikarz połączył to śledztwo ze sprawą głośnej zbiórki na rzecz siedmioletniego Oskara, to pozostaje niejasne. W skrócie, dyrektor wykonawczy Krzysztof Eś usłyszał zarzuty przywłaszczenia ponad siedmiuset tysięcy złotych z konta fundacji Filipa Chajzera. Tymczasem dziennikarz w swoim oświadczeniu próbował w niejasny sposób łączyć to śledztwo z historią małego Oskarka, nie informując jednocześnie, czego tak naprawdę ono dotyczy. Jak wynika z naszych ustaleń, Krzysztof Eś jest jedyną osobą, która usłyszała zarzuty w postępowaniu prowadzonym przez poznańską prokuraturę. Fundacja oskarżyła matkę Oskara o oszustwo dopiero pod koniec współpracy, choć wcześniej sama weryfikowała przypadek chłopca i zorganizowała dla niego zbiórkę. Specjaliści twierdzą, że matka chłopca mogła paść ofiarą oszustw chcących naciągnąć ją na drogę, jednak niezgodne ze sztuką lekarską terapię. I faktycznie sprawa generalnie chodzi o to, że jest chłopiec, który tam ma być, no, terminalnie chory. No i fundacja Filipa Chajzera założona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku postanowiła mu pomóc.
No i to siano tam było na to niby płacone, z tym, że kiedy już ta cała afera z tym panem Krzysztofem S. wybuchła, a zaczęła się ona od tego, że Fundacja Chajzera miała zaproponować matce tam dodatkowe środki, jeżeli część z tych zebranych środków przeznaczy na kampanię marketingową, dokładnie pięćdziesiąt tysięcy złotych. I tutaj jest właśnie taki fragment. Ton proponował Monice Kozieł dodatkowe działania marketingowe za pięćdziesiąt tysięcy złotych, które miały pochodzić ze zbiórki na leczenie jej syna. Przypomnijmy, że pani Monika nie przystała na tę propozycję, uznając ją za nieetyczną. I potem, jak ona jakby odmówiła e, tych pięćdziesięciu tysięcy złotych na kampanię marketingową, to niby zaczęły się całe te schody z tymi pieniędzmi i że tam potem jej nie chcieli tych pieniędzy wypłacać. Chajzer postanowił, w ogóle fundacja postanowiła odbyć piłeczkę i stwierdziła, że w ogóle sprawa tej pani to jest już w prokuraturze, że ona oszukała tą fundację, zasugerował tam w ogóle tak nie wprost, ale że ona oszukała też tego swojego syna, bo generalnie to on nie jest aż tak terminalnie chory, tak powiedział Chajzer, że to nie sugeruje śmierci dziecka generalnie te objawy choroby i że ona to w ogóle sobie jakiś samochód kupiła, a do Stanów Zjednoczonych to latała pierwszą klasą. Tylko że żadnych tak naprawdę dowodów na to przedstawionych nie było i póki co to się opiera tylko na tym, co sobie tam fundacja napisała w jakimś swoim oświadczeniu. Natomiast Goniec zwrócił się do prokuratury i prokurator potwierdził, że faktycznie jest postępowanie prowadzone przeciwko fundacji, szczególnie temu tam Krzysztofowi S. Natomiast nie ma żadnego postępowania prokuratorskiego ze strony fundacji w stronę tej pani Moniki. Takie postępowanie nie jest prowadzone, więc o co tutaj chodzi? No, Chajzer w swoim stylu postanowił napisać bardzo taki emocjonalno-ckliwy tekst i jak możemy sobie przeczytać na jego Facebooku: mam milczeć, ale szczerze ja to pierdolę, bo nie mogę milczeć, kiedy czytam, że oszukałem matkę umierającego dziecka. Serio, jeśli ktoś jest w stanie oskarżyć rodzica, który sam stracił dziecko i bez grama inteligencji oraz minimum dziennikarskiej rzetelności publikować taki szlam, to niech pogrąży się we wstydzie na wieki. Kij mu w oko. Też na wieki, lewe i prawe. Dzięki mojemu zaangażowaniu zebraliśmy grubo ponad milion złotych, jednak pani Monika dalej potrzebuje trzech milionów. Kiedy pytałem po co, skoro są pieniądze na koncie, słyszałem, że dziecko umiera. Dziś słyszę to samo. W pewnym momencie zorientowałem się, że fundacja, którą założyłem i oddałem do prowadzenia zaufanym według mojego osądu ludziom, stała się fundacją pomocy jednemu dziecku z wątpliwą dla mnie bazą do prowadzenia kolejnych akcji pomocowych. Moje marzenia zostały zabite, zostałem oszukany, moja fundacja została okradziona, a strona W W W zablokowana. Sprawę zgłosiłem do prokuratury, regularnie do dziś stawiam się na przesłuchaniach na policji. Faktycznie wygląda to słabo, tym bardziej, że ze strony fundacji to padają tylko takie puste oskarżenia i rzucanie coś w eter bez tak naprawdę przytaczania żadnych dowodów, jeżeli chodzi o to auto, o tą pierwszą klasę, o defraudację tych pieniędzy, ale zobaczcie sobie, jak wyglądają wypowiedzi tej matki, szczególnie te wypowiedzi, które chyba nawet na Instagramie fundacji, mam nadzieję, że mi się uda to znaleźć, padają. No takie szlochanie bez łez. Generalnie, no kurde, nie trzeba być psychologiem, czy nie trzeba być jakimś, nie wiem, śledczym F B I, żeby Po prostu zobaczyć, że to jest sztuczne, no wygląda to co najmniej sztucznie. Więc sprawa śmierdzi. Szczerze mówiąc, nie zdziwiłoby mnie to, gdyby ta fundacja była w jakieś machloje uwikłana, bo jak mam być szczery, Filip Chajzer jest osobą, która, no wiecie, wiecie o co mi chodzi, tak? Która lubi hajzerować, jak to się mówi, stąd się wzięło to powiedzenie i szczerze mówiąc nie przepadam za nim. Natomiast to, co robi ta matka i w jaki sposób się wypowiada, brzmi też co najmniej dziwnie. No nie ma co na razie wieszać psów na tej fundacji, myślę, a jeżeli już to tylko na tym panu, jak on się tam nazywał, Krzysztof Eś chyba. Niech się to wszystko wyjaśni. Najważniejsze, żeby nic się nie stało dzieciaczkowi, bo póki co to on może być w tym wszystkim najbardziej stratny. Ja zapraszam na mojego TikToka, Instagrama, zapraszam jeszcze raz do wsparcia mojego kanału. Bagietowe koszulki standardowo dostępne na, na fali kropka co kropka pl. Trzymajcie się i hej.